<clears throat> Cześć, z tej strony Kjebab. Witam was w kolejnym filmie Kjebab Rage. W poprzednim filmie graliśmy sobie The Hardest Game i oczywiście nagranie wyszło tak tragicznie, że głos był opóźniony o dwie sekundy, za co bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że teraz i w następnych produkcjach tego nie będzie, ale mniejsza, dzisiaj grałem sobie w Give Up. Nie wiem, czy to jest druga część, czy nie, mniejsza. <clears throat> Grałem sobie w Give Up i e, jak widzicie, jestem takim niebieskim typem i po prostu muszę <clears throat> przechodzić do następnych poziomów i za każdym, w sensie do następnych pokoi i w następnych pokojach są trudniejsze poziomy i jeżeli mi się tego nie uda, w sensie jeżeli się będę chciał poddać, to muszę wcisnąć guzik Give Up, czyli poddaj się. Przy okazji w prawym dolnym rogu mam aktualną, aktualny pokój, w którym się znajduję. Przy okazji licznik zgonów oraz minutnik, w sensie czas. Więc spróbujemy zrobić jak najszybciej. Dobra, są na razie easy. Jak widzicie, są double jumpy. E, gierka oczywiście... O, wow, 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 kolce są. Dobra, byłem chyba na dziesiątym poziomie. W sensie przed nagrywaniem. Jeżeli chcecie sobie to zagrać, to link w opisie. A ja teraz będę próbował to przejść. Dobra, jakoś nie jest jakoś mega... O! Patrzcie. Spójrzcie na ten osta... Pierwszy zgon. Normal, normally we color the walls with paint, but your blood <laughs> works too. Dobra. Eee, dobra, jest, jest, jest. Teraz, żebym się nie wywalił tylko. Tak, tutaj byłem i wyłączyłem grę, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. Więc, o, tutaj coś spada. O, to będzie easy. O Boże, nie! To nie jest easy! <laughs> Okej. A jednak było. Są dwie teraz. Dobra. A, damy radę. Co to, co to dla mnie? Patrzę, pęk, pęk. A! Kurde. My grandma can double jump higher than you if I wasn't construct and had, and had a grandma. A, dobra. To nie wiem, jak to zrobić. Patrzcie. A, jest! Udało mi się. Dobra, to już się zaczynają schody, dude, nie. Na samym początku? Pyk, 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 pyk. Dobra, jest. Teraz tu... Kurde, dobra.
Pasztecie głupi. To są poziomy na dole, dobra. trzydzieści procent mam zrobione. Kurde, damy radę to zrobić dwadzieścia minut, bo tyle trwa, trwają moje odcinki na tym kanale. Dobra, jest. Jest! Dobre! Kurde! Dobra, damy radę. Tak, tak, dobrze, dobrze. Fuck, czekaj. Czemu ja się cofam cały czas tam? To nie ma sensu. Mhm, dobra, jest. O, okej, jest, mamy to, mamy to. O, fajnie. Dobra, dobrze, dobrze, jest. Źle, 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 za szybko. dziesięć deadów. No, nie ma problemu dla mnie. Co to dla mnie, tak? Fuck. Jest. Nie! Wow, wow, <laughs> okej. Niepotrzebnie wskoczyłem w tamtym, w tamtym, w tamtej chwili. Mm, nie jest fajnie, jest już pięć strzelb. I każdy chce mnie zabić. O! Fuck! Dobra, jest, jest, easy, easy, dobra, easy. Bang, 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 bang. Idziemy, patrzcie, jest zrobione! Boom. Dobra, już tutaj na dole nie ma strzelby, ale jest tu, tu, tu. Co? Come on! Co chodzi w tej grze? Zabili mnie znowu. Fuck. A jest, patrzcie, trzydzieści siedem procent. Czyli co siedem procent to wzrasta? Nie, nie. Chyba tak. Dobra, jest, o jest, jest to. Fuck! Mamy to, mamy to, mamy to. Bang. O. Tu są platformy, które spadają. Co to dla mnie? Jest. Dobrze.
A tu easy, a, easy. A nie, czekajcie, trzeba... Tak. Mhm. Poczekaj, aż to przejdzie. Tutaj uważać na kolce. I proszę bardzo, są dwie strzelby, trzy, nawet cztery. Aha, aha, nice. Dobrze, dobrze jest, dobrze jest. Boom. Ach, ta ostatnia kula mnie trafiła. Nie wiem, jak, to, jak ja to ominąłem. Nie mam pojęcia, jak ja to ominąłem. Jest źle, jeżeli jestem bliżej tej strzelby, wtedy yy, kula, która powinna we mnie trafić, ma mniejszą drogę do pokonania i jest źle. Wiem jak, wiem jak to zrobić, wiem jak to zrobić, patrzcie jak to zrobić. Dobra. Nie wiem, jak to zrobić. Dobra, jest, jest, mamy to, mamy to. O, fuck! Nie, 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 dobra, jest, jest. Nie, no nie robimy tego. Kurde. Ja. Wow, what the fuck. Jest. Dobrze. <clears throat> Boom. Maleńka. Dobra, easy, easy. Zobaczcie, jest pięćdziesiąt procent prawie. pięćdziesiąt procent tej gry przeszedłem. I ja to... Kurde! Czy mi się zdaje, ale ten niebieski ludzik jest z gry Portal w ogóle? Mi się zdaje, że tak. Spójrzcie na niego. O! Kamil, nie skupia się na idiotycznych sprawach. Skup się na grze. Masz tu przejść. Wszyscy mają z ciebie bekę w komentarzach, że nie potrafisz grać. Prze... Kurde! No przynajmniej, żebym miał sześćdziesiąt procent, tak? Ile jest na maturze? Na maturze jest pięćdziesiąt procent. Nie, czekajcie. Mm, na maturze jest ile procent? Chyba pięćdziesiąt trzeba mieć, żeby zdać. No, pięćdziesiąt procent będę miał. O, jest. Wow. Okej.
Proszę bardzo. <clears throat> Jak ja to robię? Co to jest w ogóle? To będzie chyba laser jakiś. Nie wiem. Tak. O, okej. Eee, dołem. Czy mogę... Czy... A, dobra. Nie podoba mi się ten laser. Ło, szybciej poszedł. O, szybki jest. Wow, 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 wow. Nie! Nie! Dobra. <laughs> Come on. Jest. O, na początku już mnie ganiają. Nie wiem, co mnie zaatakowało w ogóle. What the fuck? E, czekajcie. Wow! Co za koks? Co się dzieje? Fuck, fuck. Dobra, easy, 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 easy. Ja to ogarnę, ja to ogarnę głową swoją. Chyba. Czemu ja chcę przechodzić dołem w ogóle? To nie ma sensu. Ale tu jest dużo zgonów. Dobra, to what the fuck? What the fuck is going on? Co się odwala? Dobra, ten las mnie atakuje tu, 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 tu. Dobra, okej, easy. Przechodzę dołem. Mm, nie, dołem nie powinienem przechodzić. A! Daj mi przeskoczyć. Ale jest sześćdziesiąt procent, spójrzcie. Mm, dobra, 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 easy. <laughs> Palce mi bolą. Tak, tak, dobra, dobra, yeah. Mówią na mnie gracz. Mówią na mnie typek, co umiera co pięć sekund. Fuck. <laughs> Nie wiem, jak to mam przejść. Przejdę górą, bo to ma... Oko mi boli. Czekajcie, włosy mi wpadły do oka. Jest.
Bzz. Nie wiem, czy, czy nie wiem jak to zrobić. Czemu nie robisz double jump? Come on! Czemu on nie skakał podwójnie? Walcie się wszyscy. No co jest? O, fuck. No to jest trudny poziom, to jest trudne. Jak ktoś go przejdzie, wyślijcie mi na snapa, że jesteście dalej. No. A, a propos w ogóle snapa, linki w opisie do mojego Instagrama, Snapchata, fanpage'a, Patronite'a yy, i Discorda w sumie. Come on! Dobra, to w dupie. Nara.